Cześć Warszawo!
Hallelujah.
Chwała Bogu!
I want you to know that God has a great plan for your life.
Chcę, żebyście wiedzieli, Bóg ma wspaniały plan dla waszego życia.
My name is Michael.
Mam na imię Michael.
I'm from the United States of America.
Jestem z U S A.
And I'm telling you, Warsaw pierogies are some of the best pierogies.
I chcę wam powiedzieć, warszawskie pierogi są najlepszymi pierogami.
I love your bigos.
Lubię bardzo bigos.
I even love your żurek.
I lubię żurek.
It's so good.
On jest bardzo dobry.
But most importantly, I love the people.
Ale najważniejsze, kocham ludzi.
The people of Warsaw are so wonderful.
Ludzie z Warszawy są cudowni.
If you know you're wonderful, wave your hand.
Jeżeli wiesz, że jesteś cudowny, pomachaj.
<laughs> Amen. Yes. And so I have a great story to tell you today.
Mam wspaniałą historię, aby wam dzisiaj powiedzieć.
You see, I grew up in America
Ja wychowywałem się w Ameryce,
in a Polish neighborhood.
ale w polskiej dzielnicy.
I grew up going to church,
I wychowywałem się chodząc do kościoła.
being a nice person.
I byłem fajnym człowiekiem.
But see, on the inside, on the inside, I was full of depression.
Ale w środku, w środku miałem depresję.
I had self-hate,
I miałem dużo nienawiści.
university suicidal tendencies.
I nawet miałem myśli samobójcze.
The number one thing in my life was my job.
Numer jeden w moim życiu była moja praca.
I was an actor and singer in New York City,
Ja byłem aktorem w Nowym Jorku.
doing the soap operas, T Vs, movies,
No, w takiej tam telewizji jakiejś tam.
full of lust.
I byłem pełny nienawiści.
One day I was walking through Times Square,
I pewnego dnia chodziłem w na ulicy Times Square
and I heard a verse that would change my life forever.
i usłyszałem werset, który zmienił moje życie na zawsze.
It said, seek first the kingdom of God and his righteousness,
Szukaj przede wszystkim Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości.
and all these things will be given to you.
I wszystkie inne rzeczy będą ci dodane.
When I heard that, I could not understand what that meant.
Kiedy to usłyszałem, nie zrozumiałem tego.
We're busy people with busy lives.
Zajęci ludzie mają za, bardzo zajęte życie.
And a friend called me
I mój przyjaciel powiedział mi,
after I got off the metro.
wtedy, gdy wsiadłem do metra,
And he said, make Jesus the number one of your life.
powiedział: uczyń Jezusa numerem jeden w swoim życiu.
Let him be the priority of your heart.
Niech On będzie priorytetem twojego serca.
And I started to cry.
I ja zacząłem płakać.
I realized something that I was missing.
Ja uświadomiłem sobie, że czegoś mi brakuje.
You see, I had church, I had a job, but I was missing Jesus.
Ja byłem w kościele i miałem dobrą pracę, ale brakowało mi Jezusa.
So I said, Jesus, come into my life.
Powiedziałem: Jezu, przyjdź do mojego życia.
Be my Lord, be my Savior.
Bądź moim Panem, bądź moim Zbawicielem.
Be the Number one priority of my heart.
Bądź numerem jeden priorytetem w moim życiu.
And the most amazing thing happened.
I najwspanialsza rzecz się wydarzyła.
Jesus became real in my life.
Jezus stał się realny w moim życiu.
He took away that depression.
On zabrał całą depresję.
He took away that suicide.
On zabrał myśli samobójcze.
He took away lust.
On zabrał tą pożądliwość
And he filled me with his love.
i wypełnił mnie swoją miłością.
I had a new heart.
I otrzymałem nowe serce, nowego ducha.
I had a new spirit. And now I wanted to follow God.
I zapragnąłem podążać za Bogiem.
It was amazing.
To było cudowne.
You see, I always just went to church.
Kochani, ja ciągle chodziłem do kościoła,
But now Jesus himself was in my life,
ale teraz, ale nie było Jezusa wtedy w moim życiu.
giving me a new life,
A Jezus dał mi nowe życie.
causing me to turn away from sin and turn to him.
On sprawił, że odwróciłem się od grzechu i poszedłem do Niego.
I want you to know Jesus is alive.
Chcę, żebyście wiedzieli, Jezus żyje.
He's not some religion.
On nie jest jak religia.
He's not some church.
On nie jest tylko jak Kościół.
Tell me anyone that you've ever known
Powiedzcie, czy, czy znacie Go.
that said they were gonna die and three days later they were gonna raise from the dead.
Jezus umarł na krzyżu Golgoty i zmartwychwstał.
And they actually did it.
I On to zrobił.
I want you to know Jesus is alive.
Chcę, żebyście wiedzieli, Jezus żyje.
But he lives for you.
Ale On ciebie szuka.
He wants to forgive you.
On pragnie ci wybaczyć.
He wants to set you free.
On pragnie cię uwolnić.
Like he set me free.
Tak jak właśnie Michaela uwolnił.
He set me free from alcohol, from depression, from lust.
On mnie uwolnił z alkoholu, z depresji, z pożądliwości.
He can set you free from depression, from alcohol, from lust, from anger, from fear.
I On może ciebie uwolnić z depresji, z alkoholizmu, z pożądliwości, z gniewu, ze strachu.
Because whom the Son sets free
Ponieważ kiedy Syn Boży cię uwolni, będziesz naprawdę wolny.
is free indeed. You see, Jesus wants to come into your life.
Jezus pragnie wejść do twojego życia.
When Jesus died on that cross, he took your place and he took my place for our sins.
Kiedy Jezus umarł na krzyżu, On zajął twoje miejsce i zajął moje miejsce. Umarł za nasze grzechy.
He died.
On umarł.
If Jesus did not die,
Jeżeli Jezus by nie umarł,
the wages of sin is death.
to Biblia mówi, karą za grzech jest śmierć.
Do you know one sin
Czy wiecie, że jeden grzech wystarczy, żeby pójść do piekła?
is enough to be in hell? One lie, lusting once.
Jedno kłamstwo, jedno bluźnierstwo.
Yet God loves you so much.
Ale Bóg cię kocha i On wysłał Jezusa, żeby zajął twoje miejsce na krzyżu.
And he sent Jesus, who took your place on the cross. And he not only died, but he rose.
I nie tylko umarł, ale On zmartwychwstał.
I'm telling you, Jesus is alive.
I teraz ja wam mówię, Jezus żyje, kochani.
Kochani, Jesus wants to come into your life.
Jezus pragnie wejść do waszego życia.
He wants to be the leader of your life.
On pragnie być liderem waszego życia.
Will you turn from your sins?
Czy chcesz się odwrócić od grzechu i odwrócić się do Jezusa?
And will you turn to Jesus? And will you receive him
aby otrzymać Jezusa
as the number one leader of your life.
jako numer jeden najważniejszego lidera swojego życia.
If you will, the Bible promises, if you confess Jesus is Lord
Jeżeli to zrobisz, Biblia obiecuje, jeżeli wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu,
and you believe in your hearts, God raised Jesus from the dead,
że Bóg wskrzesił Go z martwych, będziesz zbawiony, będzie ci wybaczone.
you shall be saved. You shall be forgiven. So we're gonna pray right now.
Możemy się teraz pomodlić.
No matter where you are, please join with us.
Nieważne, gdzie jesteś. Teraz dołącz do nas.
Heavenly Father, I want to thank you for every person in this square.
Ojcze Niebieski, dziękuję za każdą osobę na tym placu.
You love them so much.
Ty ich kochasz tak bardzo.
Jesus, you want to set us free.
Jezu, Ty pragniesz nas uwolnić.
You want us to be forgiven.
Ty pragniesz nam wybaczyć.
You want to come into our life
Ty pragniesz przyjść do naszego życia i uczynić wszystko nowe.
and make all things new. If someone in this square
Jeżeli ktoś na tym placu pragnie Jezusa, pragnie nowy start w życiu,
and you want Jesus, you want a new start in life, you want it to be real in your heart,
pragniesz, aby Jezus był realny w twoim życiu, pragniesz być wolny.
you want to be free. If you want Jesus, raise your hands.
Jeżeli pragniesz Jezusa, podnieś rękę.
If you want to be forgiven, raise up your hands.
Jeżeli chcesz mieć przebaczone grzechy, podnieś rękę.
If you want the promise of heaven, raise up your hands today.
Jeżeli chcesz otrzymać obietnicę nieba, podnieś teraz rękę.
Does anyone want Jesus?
Czy ktoś tutaj pragnie Jezusa?
Please don't leave the square
Proszę was, nie opuszczajcie tego placu.
and spend the rest of eternity in hell
I żeby bez Jezusa można spędzić całą wieczność w piekle.
because you said no to Jesus.
Tylko,
Because you said no to Jesus.
bo jeżeli, jeżeli mówisz nie Jezusowi, albo i tak Jezusowi, jeżeli mówisz tak Jezusowi, mówisz tak niebu.
A yes to Jesus is the yes to heaven. A yes to Jesus
Powiedz tak Jezusowi.
is the yes to heaven.
Powiedz tak niebu.
But a no to Jesus
Poznanie Jezusa to jest poznanie też tego, że masz przebaczenie grzechu.
is a no to forgiveness. A no to Jesus
Poznaj Jezusa.
is a yes to the devil.
Powiedz, jest,
Is a yes, a no to Jesus
jeżeli mówisz nie Jezusowi, to mówisz tak piekłu.
is a yes to hell. God loves you.
Bóg was kocha.
God died for you.
Bóg umarł za was.
Jesus took your place for your sins.
Jezus umarł na krzyżu w wasze miejsce.
And if you think the message that we're preaching is funny,
Jeżeli myślisz, że to, co głosimy, jest śmieszne,
check your heart.
sprawdź swoje serce.
Get your heart right with God.
Sprawdź, jak to jest właśnie w relacji z Bogiem.
Because now is the time of salvation.
Teraz jest czas zbawienia.
We need Jesus.
Potrzebujemy Jezusa.
If you want Jesus, raise your hands.
Jeżeli pragniesz Jezusa, podnieś rękę.
If you want God's forgiveness, raise up your hands.
Jeżeli pragniesz wybaczenia grzechów, podnieś rękę.
If you want the promise of heaven, Raise up your hands for Jesus.
Jeżeli pragniesz obietnicy nieba, podnieś rękę dla Jezusa.
And with every eye closed, with every eye closed,
Niech oczy będą zamknięte.
even if you're walking, please stop walking. This is a holy moment.
Nawet jak teraz przechodzisz, to zatrzymaj się na chwilę, to jest święta chwila.
If you want Jesus, raise up your hands.
Jeżeli pragniesz Jezusa, podnieś rękę.
If you want God's forgiveness, raise up your hands.
Jeżeli pragniesz przebaczenia grzechów, podnieś rękę.
If you want the promise of heaven, raise up your hands.
Jeżeli pragniesz obietnicy nieba, podnieś rękę.
And we're all gonna say a prayer.
I teraz będziemy się modlić.
Thank you for raising your hand.
Dziękuję za podniesienie ręki.
If you want Jesus, raise your hands and say this prayer with me.
Jeżeli pragniesz Jezusa, podnieś rękę i powiedz tą modlitwę ze mną.
Say it with all of your heart.
Powiedz to z całego serca.
Everyone say Jesus.
Niech każdy powie: Jezu.
Shout Jesus.
Krzyknij: Jezu.
Come into my life.
Przyjdź do mojego życia.
Be my Lord.
Bądź moim Panem.
Be my Savior.
Bądź moim Zbawicielem.
Everyone say,
Niech każdy powie:
I receive Jesus
ja przyjmuję Jezusa
as my Lord and Savior,
jako swojego Pana i Zbawiciela.
and I receive heaven as my home.
I ja otrzymuję niebo jako mój dom.
Thank you, Jesus, for dying for me.
Dziękuję, Jezu, że umarłeś za mnie.
Thank you, Jesus, for raising from the dead.
Dziękuję, że powstałeś z martwych.
In Jesus' name,
W imieniu Jezusa.
amen.
Amen.
Heavenly Father, bless every single person
Ojcze Niebieski, błogosław każdą osobę na tym placu.
in this square. May they know that you love them so much
Niech oni się dowiedzą, że tak bardzo ich kochasz.
that they, if they called on Jesus,
Każdy, kto wezwie Jezusa,
they are saved, they are forgiven,
będzie zbawiony, będzie miał wybaczone grzechy i będzie wolny w imieniu Jezusa.
and be free in Jesus' name. Now, if you just said that prayer with me, wave your hand.
Kto modlił się, niech pomacha ręką.
Who just put that? I know you did. Hallelujah. Praise the Lord. Anyone else?
Chwała Bogu. Czy ktoś jeszcze?
Anyone else say that prayer with me?
Czy ktoś jeszcze się modlił?
Did anyone else receive Jesus?
Czy ktoś otrzymał jeszcze Jezusa?
Because now is your time.
Teraz jest czas.
Now is your time for Jesus.
Teraz jest twój czas dla Jezusa.
And he loves you so much.
On ciebie tak bardzo kocha.
God bless you.
Niech Bóg was błogosławi.
We're gonna be praying for healing in just a moment.
Będziemy się modlić zaraz o chorych.
Hallelujah.
Alleluja.
Sir, please come.
Co, wyleciało? Wyłączyłeś? Tu się tak zobacz, to się bierze i do góry.
Aha.
To sam wyleciał?
Tak.